Hej, cześć, siemaneczko, z tej strony Loki. I witam w kolejnym odcinku z gry Stone Shard. I tak jak mówiłem, dreptamy tutaj, bo mnie to zaciekawiło to miejsce. Co się trzeba zwiedzać to, co ominęliśmy. A szkoda, że tak dużo ominęliśmy. Ale dobra. Jasku. Żuber. Mam nadzieję, że ty nie jesteś agresywny, Funfel. Żuber. No chodzi w parach. <laughs> Ale jakby ewidentnie reklama miała coś w prawdzie. No, chodzi w parach, tak? Były dwa, nie jeden. Więc coś jest. A! O nie, co ja zrobiłem? Widzę was dwóch. Dobra, ucieczka. Czy to jest sambar? Nie, sajka. A myślałem, że sambar. A. Nie tym razem, koleżko. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. To było słabe. Robimy tak. Mik, uskok. Cyk, cyk, cyk. Ty stoisz. I cię cofamy. O, nawet kryt siadł. Fajnie. Hops, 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 hops. To będzie bardzo niebezpieczne teraz. Chyba ciebie, bo ty przez... O cię chyca, jest ich tu więcej. Jest ich tu naprawdę dużo. A, Sywenia, mama mici, mama. Ucieczka. Ucieczka. Run, Forest, run. Stój. Run, Forest. Run. Run. What the hell? Stój. A! Oni mnie gonią. Pomocy! <laughs> I tego się nie spodziewałem, że oni aż tak będą mnie cisnąć. Ja rozumiem wiele, ale aż tak? O, idealnie między. Dobra, ucieczka. Oni... Co to za żołdacy? What the hell? Dobra, jeden się zgubił. Tyle dobrego, ale... Mam nadzieję, że oni się nie leczą przez mapę? Na ciebie to nawet nie pacnąłem ani razu, więc jakby...
Świetnie. Pierwszy co i... A. No nie. No nie. Chyba was coś pogięło. O, ucieczka, dobra. Robimy tak. Ucieczka. Teraz ostro w prawo. Dobra. Wola walki. Git. O nie, oni też się leczą. Niedobrze. By was tu tak spróbować teraz zamienić. 13. Dobra, ile ty masz HP? 49, ty? 58, ale wy macie pancerz. Dobra, stój tam. Nie te... Naprawdę, teraz. Teraz. Wiecie, co jest najgorsze? Że ja nie wiem, czy mam zapis. Ej, ja pierdzielę. Dobra. <laughs> Idę tutaj z powrotem i widzimy się za chwilę. Dobra, ale widzę, że tu coś jest. Może nie będzie aż tak tragicznie. Teraz. <laughs> Jezus Maria, to było tak głupie. Ale stwierdzam jedno, że teraz nie robię... Ile ty jeszcze wytrzymasz? 2 dni. A, to na luzie. Że teraz chyba nie zrobię bandaża, tylko poszukam patyka. Patyk, patyk, patyk. Jak będę miał patyk, to zrobię i szynę. Tak. A. Ciekawe. Okej, dobra, w ten sposób to działa. A czekaj, czekaj, tu jest jakieś drzewo. Drzewo, drzewo, drzewo. Może jakiś patyk? Nie ma patyka, jak zawsze na złość. Dobra, to teraz tak, tu na lewo. I teraz może delikatnie podejdźmy. Jakby ja wiedziałem, że oni mogą gonić. Ale nie sądziłem, że aż tak. Ale to jest droga, swoją drogą. Ciekawe. Czyli znając życie, skoro tu jest droga, to prawdopodobnie rzeczą, którą tutaj znajdziemy, będzie zniszczony wóz. Gdzieś z boku. A nie, kapliczka.
Okej. Okay. Okej, dobra, ciekawe. <laughs> Nie dziwi mnie to, że dodali tutaj, że w sensie jest dialog, który nie jest przetłumaczony. Mimo że wiem, że gdzieś tam gra bardzo dużo ma przetłumaczone. Ale o co? Czyli to musiało zostać nowe, ale o co chodzi z Dairem? Wiem, że Dair to pewnie tutaj jedno z bóstw. Ale o, tutaj mi to tak wiecie, coś tu pewnie będzie jakiś wątek dodatkowy z tym związany. Ale dobra. Mam nadzieję, że się znowu nie wywalę gdzieś na jakiejś... Woda. Woda, woda, woda. Słona czy zwykła? To jest dobre pytanie. Ewa. Patyk. Skoro mam patyk, to zrobię 3. A. No tak. No tak. To miało być dwa patyki. A nie, jeden patyk. I wszystko stało się jasne. Patyk, patyk to. Wytwórz. Pyk. Ja dostałem 25 expa. Nice. Mogę w sumie jeszcze zrobić jedną. Nie było głupie. Jeszcze jeden patyk. Znów skrzyp wyrzucimy. I mamy dwie szyny, które pozwolą mi wzmocnić swoje te. O, tylko jedno. Krabiszcze? Krabiszcze? O, halo. Mogę? Kraba mogę podnieść? Co ty gadasz? <laughs> Jakie to głupie było. Jakby... Ja się spodziewałem, że będę mógł to zrobić, ale nie, że aż tak. Co ja mogę zjeść tu? Zjedzmy to. Wypijmy to. To przenieśmy tu. I za niedługo będę musiał to. Dobra, kraba. Można go obrobić. Obrób. Mięso. Uuu. To będzie trzeba cię usmażyć. Dobrze. Podkowa moja, na szczęście. Czy ja cię mogę wypić? Mogę. I to nie jest słona woda. Ja w szoku. Ja myślałem, że to będzie słona woda. Ale dobra. Póki zaaplikuj, rozpalmy ogień. Gotuj. Smażymy mięso, pieczenie, git. Mamy pieczone mięsko. 4 głodu. No idealnie tutaj mamy 10 głodu. Zjedzmy. Git. Ognisko może zgasnąć. Bo tak to resztę nic tu nie mam.
To jest. Także idziemy dalej. Na północ. Ku przygodzie. Nie wiem, co mnie tam czeka. Mam nadzieję, że znowu nie banda no, wrogich żołnierzy, którzy byli tankowie jak... Dobra, tu coś musi być. Jest obóz. I ty jesteś poplecznikiem. Obóz. Dobra, hops, hops. Jesteś sam. Nie jesteś sam. No chyba was pogięło. Run. Ucieczka. Ja nie chcę powtórki z poprzedniego. Ucieczka. Po drodze będziesz biegł szybciej. Biej. Znaczy ja dostanę w kopa w żyć. Z jednym mogę się bić. Dobra, jeszcze kawałek mogę biec. A, niemiło, nie mogę tak zrobić. A. He. I'm in danger. Ilu mi teraz zostanie? Dwóch, jeden, trzy, trzy. A ci uparci. No to biegamy bryn w takim razie. Nie znudzi wam się to, panowie? A więc zostałeś sam. Dobrze. Jak mi nawalił? Co za ham?
Moja taktyka czy zadziała? O nie, on mnie bije. Do widzenia. Trójkątna tarcza chłopski cep. On mi tak cepa nawalił. Ja wolę. Dobra. Odpoczywaj. Ja żyję. To jest najważniejsze. Nie mówmy o tym, jak to wyglądało, ale żyję. To jest najważniejsze. Tułów dostał najbardziej, okej. I ręce. No ale dobra. <laughs> Jakie to było głupie. Jaka tam ucieczka była długa. O, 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 o. Dzień dobry. Jak nie tak, to po kolei. Ile ty masz HP swoją drogą? 85. Dziadu ty. On mi nawali teraz, prawda? Nie nawalił mi. Jestem w szoku. Ja żyję. Dobrze. Żyjemy. To najważniejsze. O, ty dziadu. Ty z mieczem tutaj jesteś. O, ptych. No to co? Myk. Czy to mu zbija pancerz? Zbija mu pancerz, to dość mocno. Nice. Poczekajmy jedną turę. Mik! Ucieczka. Ja się boję, że znów przyjdzie moment, w którym rzucę to i znów mi zada 20 parę damage'a, bo się rykoszet trafi. I się wtedy, no, wiecie co zrobię. Mówiąc kolokwialnie, posram, ała, ała, ała. Ile ty masz HP? 60. Jezus Maria, mu nic nie bije. Tym.
Ja go po 7 biję, no to jakby no nie dziwota, no że nic go nie robię, ale 53, dobra, myk. <laughs> Najbardziej ekscytująca walka ever. Póki mnie rykoszet nie dowali, będzie git. Tup, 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 tup. Myk. Ile ty masz HP teraz? No kusi, żeby zrobić teraz zamiankę. Ile ty masz HP? 6%. To jest to. Tak w sumie, jakie ty masz obrażenia? 22. A wolę chyba nożyki tak naprawdę. Cel, penetracja pancerza, szansa, no tak powiem szczerze, no to tak kusi, no to zmniejsza rykoszet. I cud, ale dobra, mniejsza o to. Tak, że ja magik, to ja biegam z kosturem, ale jak przyjdzie co do czego, to uderzyć będę musiał mieczem. Najgorsze jest to, że spodziewam się, oj, przepraszam bardzo, że tu ktoś jeszcze gdzieś będzie. Ale dobra, wybiłem 3, było ich tam 5, czyli 2 powinno być tam. A więc nie jest tak tragicznie. Metodycznie trzeba ten obóz odzyskać. Do obozu. Do obozu idziemy. Tak. Jak odzyskam obóz, to zrobimy zapis i pewnie walka będzie trwała tyle, że odcinek będzie kończący, więc <laughs> no cóż się. Grób. Widziałem, że... Oha, myślałem, że coś ciekawego znajdę. Ale nie. Dobra. Mamy tutaj już obóz złoczyńców. Znaczy, tu jest obóz. Tak. Tutaj jest. Ilu was tu jest? W obozie? Nikogo? To w takim razie gdzie wy się podzieli? Podejrzane, naprawdę podejrzane. Czy ból.
Napijmy się za błędy. O, cię chyca, <laughs> a ja pijany. <laughs> Wypijmy za błędy. Ty, a czy... Ciekawe. Ciekawe, ciekawe. Ale widzę jednego. Dobrze. Czy ty dostajesz mocny damage? Tak średnio bym powiedział. No chyba was coś piecze. Jeszcze psa mają. Świetnie. Ej, no psa to się nie spodziewałem. <laughs> Przynajmniej wiem, że gdzieś niedaleko jest obóz. Jej. Dobra, <laughs> to będzie dzisiaj krócej, <laughs> bo już nie chcę tego robić po raz kolejny. Widzimy się w kolejnym. Prawdopodobnie jak to zrobię. Także bajo.